Cześć, z tej strony Jarek Tomczak. W dzisiejszym materiale kontynuujemy serię związaną z moim subiektywnym przeglądem prasy motoryzacyjnej. Tym razem Auto Świat numer czterdziesty trzeci z dwa tysiące dwudziestego roku. Link do zakupu tego oraz innych archiwalnych wydań znajdziecie w opisie tego materiału. W tytule widzicie B M W X pięć, seria E siedemdziesiąt. Na jej temat powiem troszkę więcej w odniesieniu do artykułu, który pojawił się właśnie w tym wydaniu, w drugiej części tego materiału. Natomiast w pierwszej części szybko przelecę przez artykuły, które tutaj się znalazły i zatrzymam się w szczególności na tych, które mnie zainteresowały. Pierwszy, moim zdaniem bardzo ciekawy artykuł dotyczy takiego porównania, można powiedzieć, na, na szczycie, bo mamy Audi A sześć, B M W pięć i Mercedesa E-klasę w topowych wersjach benzynowych. No powiedzmy topowych, takich bardzo mocnych, bo oczywiście ka- każdy z tych modeli ma, ma jeszcze mocniejsze wydania. I muszę Wam powiedzieć, że byłem zaskoczony wynikami tego zestawienia. Patrząc od prawej strony mamy E-klasę po, po lifcie. Generalnie E-klasa jest najstarszym samochodem w tym całym zestawieniu. Później mamy piątkę, która też jakiś czas temu zadebiutowała i na końcu mamy najnowszą A sześć, która jest, jeżeli chodzi o generac-, generację, najświeższym autem w całym tym towarzystwie. Tak wyglądają wnętrza. Ja miałem okazję jeździć zarówno piątką, jak i E-klasą przed liftingiem i muszę powiedzieć, że E-klasa robiła na mnie lepsze wrażenie niż, niż B M K. A szóstką jeszcze najnowszą nie miałem okazji jeździć, natomiast mam nadzieję, że dwa tysiące dwudziesty, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku uda się to zmienić. Jeżeli chodzi o parametry, to tutaj byłem naprawdę bardzo mocno za-, zaskoczony tym, że no Mercedes mm, wykręcił najlepsze wyniki. Byłem przekonany, że tutaj wygra albo B M W, albo Audi. No i teraz jeżeli chodzi o całe zestawienie punktowe, no to też tutaj <laughs> Mercedes wy-, wypadł na najlepiej i tutaj byłem w szoku, że Audi zajęło trzecie ostatnie miejsce, biorąc pod uwagę, że to jest auto, no, które relatywnie nie, niedawno pojawiło się na, na rynku versus Mercedes, którego obecnie sprawdzamy bardzo często jako kilkuletni samochód używany i zresztą już pierwsze, pierwsze B M-ki G-klasy gdzieś też nam zgłaszacie ich winy do, do weryfikacji.
Pod względem parametrów i, i, i generalnie całego testu Mercedes wygrywa. Jeżeli chodzi o test spalania, najczęściej te samochody, mm, i to zarówno pod względem ilości ofert, jak i z, was, z waszej strony, jeżeli chodzi o zapytania, no to standardowo jest to diesel i w zależności od budżetu e, albo niechęci do polskiego rządu decydujecie się na trzylitrówkę i płacicie akcyzę lub bierzecie dwulitrowego diesla i robicie jakiś chip tuning i wtedy nie musicie płacić tej ho-, ho-, horrendalnej i niczym nieuzasadnionej akcyzy, która wynosi prawie dwadzieścia procent. Natomiast w przypadku benzyn to zużycie paliwa nie ma co ukrywać, że jest wyższe, natomiast wydaje mi się, że półtora, dwa litry na korzyść, na korzyść trzylitrowego diesla, tak bym to oszacował. Muszę powiedzieć, że miałem okazję zrobić trochę kilometrów E-klasą w tym wydaniu przedliftingową. Tam dwulitrowy diesel o mocy niecałych dwustu koni spokojnie podczas takiej jazdy drogami krajowymi jest w stanie wykręcić wynik na poziomie pięciu litrów. Mam tu na myśli jazdę przepisową i auto było wyposażone w dziewięciobiegowy automat, także wydaje mi się, że jest to rewelacyjny wynik, nieosiągalny zupełnie w benzynie. Zresztą jeśli macie okazję użytkować te samochody, to napiszcie coś więcej na temat spalania. Tradycyjnie zwracam uwagę na gwarancję na perforację w Mercedesie. Jest to trzydzieści lat, także Mercedes jest bezkonkurencyjny pod tym względem. I ciekawostka, przeglądy co dwadzieścia pięć tysięcy w B M C i w Audi według wskazań komputera. Generalnie będzie to podobny dystans, powiedzmy gdzieś tak do trzydziestu tysięcy kilometrów. I tutaj po raz kolejny zaznaczę, jest to maksymalna ilość kilometrów do przejechania pomiędzy wymianami olejów. Jak najbardziej możecie się wcześniej zgłosić do A S O i sobie taki olej mm, zmienić. Idziemy dalej. Opel Astra, znany Wam na pewno samochód z polskich ulic, bardzo popularne auto we flotach. Ja pozwoliłem sobie wrzucić tutaj kilka screenów z tego, tego materiału z uwagi na to, że mamy tutaj wrzucony silnik rodem z Peugeot oraz Citroena, czyli jeden dwa PureTech. Fajny motor, często na, nagradzany. Byłem ciekaw, jak on sobie poradzi w tej budzie i muszę Wam powiedzieć, że sobie chyba nie do końca poradził, bo dziesięć i pół sekundy to jest słaby wynik, biorąc pod uwagę konkurencję. Zaraz sobie zestawimy to auto z Dacią Lodgy, która jest dużo większym samochodem. Ma, <laughs> jest dwa razy tańsza i wykręca lepszy wynik do, do setki versus Astra. To, co mnie też dziwi i, i trochę się uśmiecham, jak to czytam, tutaj mamy wersję sto czterdziestopięciokonną. Wydaje mi się, że Astra nie jest oferowana z jeden dwa PureTechem w wersji o większej ilości koni. Natomiast w P S A mamy standardowo w opcji sto pięćdziesiąt pięć koni. I tutaj kolejna taka ciekawostka i pytanie. Zakładam, że tych stu pięćdziesięciu pięciu koni żaden jeden dwa PureTech nie jest w stanie wygenerować. Może, <laughs> może to jest troszeczkę za mocne sformułowanie, ale no wiem, jak to wygląda w przypadku francuskich samochodów, szczególnie tego koncernu. Tych koni najczęściej na hamowniach brakuje w tych mocniejszych wersjach. W tych słabszych wersjach spoko, fajnie się tuninguje te auta i, i, i podnosi, podnosi konie, natomiast w tych najmocniejszych tych koni najczęściej brakuje, jest po prostu słabo. I tutaj mamy wspomnianą już wcześniej Dacię. I Dacia z silnikiem jeden trzy jest to taka nowość od koncernu Renault Nissan. Setkę robi w dziewięć przecinek trzy sekundy. Całkiem dobry wynik. Co do silnika, to mamy tutaj bezpośredni wtrysk, mamy tutaj e, zmienne fazy rozrządu. E, w zasadzie nie, nie mamy tutaj możliwości montażu taniego, taniego gazu. E, wydaje mi się, że jest tutaj łańcuch, łańcuch rozrządu. E, za jakiś czas okaże się, jakie, mm, jakie minusy ma ten, ma ten silnik. Na, na, na pewno mogę w tym momencie powiedzieć, że najprawdopodobniej będzie problem z braniem oleju w tych silnikach oraz z pierścieniami, bo to jest standardowy problem we wszystkich silnikach benzynowych, właśnie tych po downsizingu z bezpośrednim wtryskiem. Ciekawostka, silnik ten montowany jest również w Mercedesach oraz w Nissanach, także miejmy nadzieję, że zaopatrzenie w części i ewentualnie w używane motory będzie, będzie dosyć, dosyć dobre. dwieście czterdzieści niuta, fajny wynik. Jeszcze bym ten newton, newtonometry porównał z tym, co mamy w Astrze. dwieście dwadzieścia pięć.
I tutaj mamy R cztery. I Dacia kosztuje sześćdziesiąt siedem tysięcy, także mm, dwa razy mniej niż, niż ten Opel. Ciekawostka dotycząca żarówek L E D. W Niemczech jest już możliwość jeżdżenia legalnie z L E D-ami. Tutaj mamy listę samochodów, w których zostały L E D-y firmy Osram dopuszczone. Myślę, że za parę lat podobne rozwiązania zostaną wprowadzone w Polsce i nie ukrywam, że jestem z tego zadowolony, z uwagi na to, że no miałem możliwość przetestowania sobie takich żarówek L E D. Bodajże to był Philips i no byłem pod gigantycznym wrażeniem, jak wymiana żarówki jest w stanie poprawić bezpieczeństwo i komfort podróżowania. Więcej informacji na ten temat w Autoświecie i przechodzimy do tytułu tego materiału, czyli do B M K X pięć oraz powiązanej z nią bardzo mocno X sześć. Mówimy tutaj o generacji oznaczonej kodem E siedemdziesiąt. Słuchajcie, samochód bardzo fajny, który sporadycznie zdarza nam się um, sprawdzać dla Was przed zakupem. Um, taka uwaga ode mnie, żeby um, móc pozwolić sobie na takie auto i, i cieszyć się z jazdy, z użytkowania tym samochodem, trzeba wiedzieć, z jakimi kosztami wiąże się eksploatacja tego auta. A uwierzcie mi, że tutaj jakakolwiek awaria to najczęściej jest rachunek w serwisie na, na kilka tysięcy złotych i to mówię o częściach w zamienniku lub częściach używanych. To auto jest naszpikowane elektroniką. Ta elektronika czasami lubi przyjąć wodę. Do tego dodajmy, że no, E siedemdziesiąt to już jest to B M W, w którym wiele rzeczy zostało zoptymalizowanych. Patrz w szczególności auta po, po liftingu i z tego, co mi chłopaki na serwisie zgłaszali, tam naprawdę to, to wykończenie no jest, no mogłoby być lepsze. No i materiały po prostu u, użyte, nie mam tutaj na myśli tylko tapicerek czy jakiś, czy jakichś elementów wyposażenia wnętrza, ale również elektronika, czy jakieś części mechaniczne. No to jest to, co bardzo często słyszycie u, na, na kanale, na przykład u profesora Chrisa, no że <laughs> względem tego, co było w latach dziewięćdziesiątych w modelach E czterdzieści sześć, E trzydzieści dziewięć, to na, naprawdę mamy tutaj regres, to mogę potwierdzić.
Pamiętajcie o tym, że tutaj mamy suwa, mamy napęd na cztery koła, także jakiego, jakiego tutaj silnika byśmy nie wrzucili, to będzie dużo, dużo paliw, czy to oleju napędowego, czy benzyny. Ciekawostka polega na tym, że tak jak prowadzimy serwis i weryfikujemy dla Was auta przed zakupem, to jak sobie zerknąłem w jakieś statystyki, to w zasadzie ja nigdy nie byłem na oględzinach właśnie E siedemdziesiąt z benzyną. Także w zasadzie wszyscy szukają diesli i wszyscy generalnie szukają tego diesla przed liftem, czyli M jak Marlena pięćdziesiąt siedem, który jest uważany, ma taką opinię no, silnika nie do zdarcia i <laughs> no muszę Wam powiedzieć, że na oględzinach czasami no, można się mocno rozczarować z uwagi na to, że no, to są już auta często nastoletnie o przebiegach, no po prostu o dużych przebiegach i, i tam wychodzi bardzo wiele niedomagań. W N pięćdziesiąt siedem słyszy się, że problem z rozrządem, z panewkami, z poborem oleju no potrafi wystąpić no nawet poniżej dwustu tysięcy kilometrów. Okej, natomiast znaleźć M pięćdziesiąt siedem w, z niskim przebiegiem i w takim fajnym stanie też nie jest łatwe, a w momencie, kiedy mamy jakiś problem z turbosprężarkami, z wyciekami, z układem wtryskowym, a z tym bardzo często się po prostu spotykam w komisach, czy też od osób prywatnych. Do tego jeszcze do, dołóżmy pneumatykę, jakieś luzy w zawieszeniu, hamulce, no to są, tak jak wspomniałem na mm, chwilę wcześniej, to są tysiące złotych zostawione przy każdej z tych napraw w mm, serwisie. Natomiast z drugiej strony auto bardzo fajne, myślę, że może się do dnia dzisiejszego podobać, fajnie się zestarzało, ceny już naprawdę poszybowały w dół. Co więcej, utrzymanymi w dobrym stanie egzemplarzach rewelacyjnie się jeździ. To jest naprawdę taki czołg z napędem na, na, na cztery koła. No i chyba, chyba tyle. No i w środku jest w miarę przestronny. O, to, to jeszcze bym dodał. No i, i dobrze się prowadzi. Jak na suwa oczywiście. E, pozwoliłem sobie wrzucić tutaj z tygodnika Auto Świat yy, tabelkę z silnikami. Odnośnie benzyn to się nie będę wypowiadał, bo, bo nie mieliśmy tego okazji nigdy gdzieś tam e, oglądać e, i, i weryfikować przed zakupem, także Nawet nie mam przygotowanych materiałów dotyczących tych silników, jak są zbudowane, jakichś części, które podlegają wymianie jakichś wstępnych kosztorysów. Mogę Wam jedynie powiedzieć z tego, co zasłyszałem, że cztery cztery ma tam dosyć duże problemy, rewelacyjny silnik, jeżeli chodzi o moc, natomiast to byłoby <laughs> chyba na tyle, bo poza tym ma po prostu bardzo duże problemy z poborem oleju, z rozrządem, z panewkami. Generalnie wszystko sprowadza się do wtrysku benzyny, który tam jest już bezpośredni, więc o gazie to zapomnijcie. No i z uwagi na to, że wtryskiwacze potrafią po prostu się usypać i usypują się w ten sposób, że rozrzedzają nam paliwo. Po czasie macie problem z odpalaniem, z obrotami, natomiast to jest po czasie. Natomiast wcześniej jeździcie na rozrzedzonym oleju silnikowym i przez to silnik jest niedosmarowany i pojawiają się problemy z przytartymi pierścieniami, panewkami, zatartymi prowadnicami, no i gigantyczne zużycie oleju, chmura dymu podczas przyspieszania czy, czy też rozgrzewania silnika. Pytacie nas o diesle i na oględziny takich samochodów jeździmy dla Was. Czy też zgłaszacie się do nas do serwisu na sprawdzenie przed zakupem lub później na jakieś eksploatacyjne tematy. I M pięćdziesiąt siedem oczywiście tak, jak najbardziej. Jest to starsza jednostka, polecana, która muszę Wam powiedzieć, że no czasami, <laughs> czasami po prostu to, to, to co my obserwujemy w ogłoszeniach, to M pięćdziesiąt siedem, e, który jest e, najczęściej no, dużo starszy rocznikowo versus e, jakieś N pięćdziesiąt siedem. Czasami mówimy o różnicy pięciu, pięciu lat, potrafi być droższy niż N pięćdziesiąt siedem. N pięćdziesiąt siedem auta po liftingu bronią się tym, że no mają już ciekawsze te, te multimedia, troszeczkę więcej tych dodatków. Natomiast to w zasadzie jest wszystko. Jeżeli chodzi o N pięćdziesiąt siedem, to, to, to co ja po prostu obserwuję podczas oględzin, im, im mocniejszy silnik, czyli im więcej turbin, tym generalnie jego stan jest gorszy. Tutaj nie ma co, co ukrywać i bardzo często jest tak, że samochód jest sprzedawany tylko i wyłącznie dlatego, że no się okazuje, że jest do zrobienia jakiś remont, na przykład turbosprężarek i trzeba w fachowym serwisie zapłacić coś koło ośmiu, może dziesięciu, może dwunastu tysięcy złotych, w zależności od tego, jaki jest zakres napraw i czy to są tylko turbo, czy, czy, czy jeszcze coś dodatkowo.
I taka kluczowa różnica pomiędzy serią M pięćdziesiąt siedem a N pięćdziesiąt siedem. Nowszy motor ma rozrząd z tyłu, starszy, zapomnijcie o tym, że ten rozrząd jest bezobsługowy, jak najbardziej czasami hałasuje i podlega wymianie. W N pięćdziesiąt siedem słyszałem o zerwanych rozrządach poniżej dwustu tysięcy kilometrów, ale to tak naprawdę teraz się o tym słyszy, gdzie no, problem w tych samochodach już był zgłaszany. No, ja pamiętam F dziesięć, które, które gdzieś w dwa tysiące czternastym roku no, przyjeżdżały tutaj do, do Polski i, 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 i były gdzieś te motory regenerowane i to najczęściej się nie, nie udawało. Także problem występował od, od bardzo dawna, natomiast teraz gdzieś pojawia się on również w, w gazetach motoryzacyjnych takich jak na przykład Auto Świat. Im mocniejszy motor, tym większe problemy z rozrządem, panewkami. Odnośnie układu wtryskowego, to tutaj nie ma reguły, przy jakim przebiegu on się zepsuje. Dobrze eksploatowany układ wytrzyma pewnie i trzysta i, i więcej tysięcy kilometrów. Natomiast to, co dobija ten układ wtryskowy, to tak jak w zasadzie w każdym współczesnym dieslu, tylko tutaj trzeba zrobić taką gwiazdkę, że ten układ wtryskowy w N czterdzieści siedem, podobnie jak w mniejszym dwulitrowym dieslu B M-ki, jest no, strasznie wrażliwy na, na jakość tego, tego paliwa, a w zasadzie pompa wysokiego ciśnienia, która jak zaciągnie powietrze, no to potrafi się przytrzeć i zacząć opiłkować. Te opiłki jesteście w stanie znaleźć w baku. Także wa- warto tam przed, przed, przed zakupem zweryfikować jego właśnie mm, zawartość, ponieważ najpierw opiłkuje nam pompa, nie daje to jakichś e, objawów na samym początku, natomiast z czasem jest właśnie problem z e, odpalaniem auta, z uzyskaniem pełnej mocy. No i usunięcie takiej e, usterki jest dosyć problematyczne i kosztowne z uwagi na to, że trzeba wymienić kompletną pompę, mm, komplet wtryskiwaczy oraz jakieś inne elementy, których nie jesteśmy w stanie wypłukać w układzie wtryskowym, także grubo. Pamiętajcie o tym, że B M K z, no, no, z napędem na cztery koła, tam wszystko jest naprawdę u-, upchane i w takim dużym suwie no nie ma za dużo, za dużo miejsca, żeby przeprowadzać, <laughs> żeby przeprowadzać tego typu zaawansowane operacje. Natomiast są warsztaty, które jak najbardziej tego się podejmują i są w stanie na to dać Wam gwarancję, natomiast tanio na pewno nie będzie. Tutaj macie jeszcze porównanie, jak wychodzi konfrontacja kosztów serwisu benzyny oraz mm, diesla. Filtr powietrza, wymiana co trzecią wymianę oleju silnikowego. No, nie, nie będę się wypowiadał na ten temat. Polecam Wam kanał pana Adama Moto Kuncik. Tam znajdziecie informacje dotyczące B M-ki, również modelu E siedemdziesiąt. Pojawiał się on już w materiałach i na pewno w przyszłości też się będzie pojawiał, także chłopaki tam przerabiali na pewno, z tego co kojarzę, N pięćdziesiąt siedem. N pięćdziesiąt siedem i, i przeboje z tymi silnikami to dosyć często tam się pojawiają. E, bodajże chyba nawet jednego wyremontowali na, na oczach widzów, także wbijajcie na ten kanał i tam macie konkretną informację, a jeżeli mielibyście taką B M kę do sprawdzenia, to możecie się do nas mm, odezwać. E, bardzo ważna kwestia tutaj, jeżeli chodzi o, o przebieg, bo oczywiście win winem, weryfikacja w A S O, poza A S O, ubezpieczalnie, czy też stacje diagnostyczne, wszystko ok, ale w takiej B M C zweryfikujcie sobie podczas wykonywania diagnostyki nie tylko parametry układu wtryskowego, czy też parametry układu doładowania, ale również przebiegi zapisane w modułach, a będą one zapisane w liczniku, sterowniku silnika, w skrzyni biegów, w module świateł. Wszystko zależy od wersji wyposażenie, wyposażeniowej oraz układu napędowego. Na, te, na pewno osoba taka jak pan Adam jest Wam w stanie w tym zakresie podpowiedzieć, gdzie ewentualnie podejrzeć, czy, czy ten przebieg jest ok i jak po prostu wypada ocena stanu technicznego tego auta, konfrontując to z zegarem. Dla osób, które trafiły na ten kanał po raz pierwszy, zachęcam do zostania tutaj na dłużej, kliknięcia subskrypcji oraz polubienia naszego profilu na Facebooku, ponieważ dzięki temu zyskujecie możliwość darmowego zdekodowania numeru V I N. Fabrycznym dekoderem otrzymujecie w zamian raport z informacjami takimi jak kod lakieru, kod skrzyni biegów, pełne wyposażenie auta, z jakim samochód opuścił fabrykę. Oprócz tego, że mam przyjemność pracować w warsztacie samochodowym, to dodatkowo weryfikuję dla Was auta przed zakupem, czy to po, na warsztacie, czy też gdzieś w terenie, w jakichś komisach, czy, czy u osób prywatnych. No, staram się to robić z należytą starannością.
Ciągle się w tym zakresie rozwijamy. Jeżeli macie taką możliwość, to oczywiście wbijajcie do nas na, na serwis, no bo jesteśmy w stanie tutaj no, sprawdzić zdecydowanie więcej niż w terenie. Natomiast w terenie <laughs> też mamy odpowiedni sprzęt do tego, żeby weryfikować te, te auta, plus z każdym miesiącem w zasadzie coraz większą wiedzę na temat kolejnych, kolejnych modeli. Taki protokół z kontroli dotyczącej grubości lakieru oraz bardzo szczegółowe zdjęcia związane ze wszelkimi uszkodzeniami, bo o to często pytacie, jak najbardziej w takim sprawdzeniu w takim sprawdzeniu są wykonywane. Dodatkowo weryfikacja na podstawie V I N-u, jeżeli chodzi o przebiegi w systemie A S O, czy też w jakichś niezależnych warsztatach, rozkodowanie numeru nadwozia z wyposażeniem, z wersją silnikową i do tego właśnie weryfikacja parametrów czy to układu wtryskowego, czy też dolotowego oraz innych znajdujących się w aucie, plus sprawdzenie przebiegu zapisanego w modułach. Tyle ode mnie w tym materiale. Widzimy się w kolejnym. Jeśli materiał się podobał, zostaw łapę w górę i napisz komentarz. Pozdrawiam, cześć.